E, witam Was. E, znowu zaczynamy kolejny odcinek. Tym razem speed time, okej, niech będzie. E, dziś kolejny odcinek tuż po ostat- stworzeniu ostatniego odcinka. Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to fajne? I tutaj opuściłem na ile? pięć dni? sześć dni, ile to jest? Od kiedy nie zacząłem y, tworzyć? O, tutaj jeszcze... To jest największy boost z jakiegoś powodu. Nie wiem, co się tutaj stało. Dobra. Wracając, yy, kontynuujmy, bo nasza historia nie jest dalej skończona. E, Tym razem mnie bardziej słychać, dlatego że muzykę wyciszyłem, bo ostatnio nie było mnie słychać dosłownie, dosłownie nic nie słyszeliście, ale teraz już powracam, po, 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 powrót, więc ten. Więc kontynuujemy. Dobra, Mongolia się powiększa. E, Jakby coś, to ja to mówię dlatego, że to jest dosłownie odcinek historii. Dlatego. Dobra, dalej. Dalej, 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 dalej. Dalej, jeszcze więcej się powiększa. Dobra, tutaj się rozpada. Okej, Imperium Osmańskie się tworzy, a bardziej Osmanie się tworzą. A, no, no widzicie, no nie znam się aż tak bardzo na historii. Atakuję, dobra, atakuje Imperium whatever that is. Ale dobra. Dobra, wracając, lecimy. Yy, skupiłem się przez chwilę, dlatego takie, takie zrobiłem.
Wiem, że to było w tysiąc dwieście dwadzieścia jeden, dokładnie to wiem, ale ja po prostu chcę to skipnąć. tysiąc dwieście dwadzieścia jeden. Dobra. Dobra, nie mogę kolorować, co jest? Ale kolorować, no, to jest Nations Roleplay w końcu. No, to często się tak buguje. Czy mnie słychać? A lagów raczej wam nie ma. Czyli to będą najczęstsze chyba odcinki i Click the Flag. A w sumie Click the Flag mega też lagowało. I w, każdy odcinek, połowa odcinków Click the Flag nie miała głosu, ale to dlatego, że jeszcze wtedy naprawdę nie wiedziałem, że się... Nie, no, nieważne, nie będę mówił do końca. Co to jest? Co to jest? Troszeczkę atakują bardziej, ale dalej jeszcze to w miarę zostają. To... Mhm, tutaj Japonia chodzi. A tutaj zmiana flagi, dlatego takie ten... A no. Chyba zły kolor wybrał. Mm. tysiąc dwieście sześćdziesiąt. To było chyba drugi największy... Tak, drugi największe imperium, co nie? Imperium Mongolskie i faktycznie widzę, jakie wielkie było. Faktycznie. Czemu to znika, jak ja oddalam to bardziej? Co jest?
Teutonic Order. A dobra, wiem, co się stało. Nie, dobra, nieważne. Tak w ogóle to mam psa, więc no. Wiecie, co się stało. Chyba. Dobra, y, wracając. Ile to już trwa? Okej. Już to ja musiałbym sprawdzić, czy całe nagranie się ostatnio nagrało. Dobra, wiecie co? Yy... Dobra, yy, następny odcinek to będzie po prostu upadek ten. Tego. No teraz będzie upadek. Musiałem się przysunąć krzesłem. Dobra, dziękuję za oglądanie. Yy, yy, do widzenia i do widzenia wszystkim. Zostawcie lajka, subskrypcję i napiszcie komentarz, co mam następnego nagrać.